Witam Państwa bardzo serdecznie, drodzy Państwo, ale dzisiaj to jest po prostu taka petarda się pojawi na kanale, że ja nawet się nie spodziewałem, że ten materiał, słuchajcie, odkryję, co powiedział nasz słynny biznesmen Janusz Palikot. Palikot, on wszystkie mosty oczywiście za sobą spalił już dawno, ale nie dlatego spalił, że był, powiedzmy, człowiekiem tak nieudolnym, bo on sobie doskonale tam radził, on wszedł w politykę, był serdecznym przyjacielem pana Donalda Tuska, ale z racji tego, że ma taką buzię, powiedzmy, troszkę niewyparzoną, może inaczej niż król Pustkowia, ale z racji tego, że był sympatycznym kolegą kiedyś Donalda Tuska i napisał w jednej ze swoich książek, że pan Donald Tusk to jest taki tyran, że Neron przy nim to jest w ogóle niemowlę, no to Tusk się na nim zemścił. I te wszystkie biznesiki Palikota tam szemrane, oczywiście z tymi wojewódzkimi, z tymi dziwolągami przeróżnymi, one upadły, bo tak zdecydował Donald Tusk. Gdyby Palikot był w dalszym ciągu z Donaldem, gdy tam jeszcze oczywiście się pokazywali, pamiętacie Państwo takie słynne zdjęcie gdzieś na wsi, jak to Donald się z Palikotem pokazywał, Palikot ubrany w aksamitny garnitur, słuchajcie, nie taką szmatę sztruksową tam jakąś, jak król Pustkowia ma aksamitny, bordowy, słuchajcie, głęboki Deep Purple, ja bym powiedział, garnitur, yy, prawda, Palikota, siedzą sobie gdzieś tam, stoją w plenerze wiejskim, sielanka naprawdę, popijają jakąś naleweczkę taką wiejską gdzieś tam, bo promowali się do następnej kampanii yy, wyborczej, żeby Polaków oszukiwać. I to wszystko stracił Palikot, bo Donald przeczytał książkę Palikota, gdzie Palikot powiedział, że no jakby to powiedzieć, pan Donald nie jest tak sympatyczny, jak ludzie myślą, że jest sympatyczny, a pan Kwaśniewski powiedział, że pan Donald jest bardzo mściwy, więc jakbyście tam chcieli na przykład coś o panu Donaldzie powiedzieć, to musicie się liczyć z tym, że jak y, pan Donald y, się do was dorwie, no to spotka was to, co jest teraz y, obecnie, to, co się dzieje teraz z Palikotem. I słuchajcie, facet jest upadły już kompletnie. Y, prosi ludzi o pieniądze w internecie, żeby mu tam dawali jakieś datki, jakieś to, jakieś tamto, jakieś siamto. Y, tak to wygląda, drodzy Państwo. Ale teraz opublikował, słuchajcie, ofertę. No ja myślę, że to jest oferta biznesowa wiekopomna. To chyba czegoś takiego. Ja nie wiem, drodzy Państwo, czy by się filozof, bo on jest filozofem z wykształcenia, on pisał pracę, yy, drodzy Państwo, Transcendentalna jedność apercepcji u Kanta.
No, król Pustkowia zna się na tych y, sprawach y, dość dobrze, że tak to ujmę, i więc on jest z wykształcenia filozofem i słuchajcie, składa ludziom tego typu ofertę. Posłuchajcie, drodzy Państwo, sami, co to można jeszcze w tej głowie mądrościowej, filozoficznej wymyślić.
Jest u mnie teraz pewna osoba, pewien kolega, który otrzymał właśnie te książki z autografami dla jego bliskich, znajomych, przyjaciół, członków rodziny. Spędziliśmy ze sobą pół dnia, zjedliśmy śniadanie, wypiliśmy dobrą herbatę, pospacerowaliśmy po ładnej okolicy w piękny jesienny dzień. Wymieniliśmy poglądy o różnych sprawach, o moim doświadczeniu pobytu w więzieniu, o moim upadku biznesowym, o szansach wyjścia, jak z tego w ogóle wyjść, jak w ogóle poradzić sobie w życiu z tą sytuacją, w której wszystko staje trochę do góry nogami. Jeśli cię to ciekawi, jeżeli chcesz o tym porozmawiać, także o twoich sprawach biznesowych i zorientować się, czy moje doświadczenia ogromne coś mogą pomóc, czymś mogą pomóc i coś mogą zmienić, to napisz do mnie prywatnie na Instagramie. To kosztuje pięć tysięcy złotych, ale podejrzewam, że to ci się bardzo opłaci, ponieważ mam dużo czasu, to może to się stać nawet jutro, a na pewno w ciągu kilku dni.
No i zobaczcie, jak to szumnie wyglądało. Jeszcze niedawno spotkania z Gesslerową, jeszcze niedawno promocja tej, prawda, wódeczki słynnej od Palikota, jeszcze niedawno zachwyty z Wojewódzkim, jeszcze niedawno, prawda, pokazywał, jak to on pije, jak to on się szumnie obnosi ze swoim, ze swoim zbytkiem, prawda, jak to rybkę łowi gdzieś tam nad jeziorem, jakie to luksusowe życie prowadzi, jak to wspaniale na łodzi, na jachcie gdzieś tam płynie, prawda. Tutaj naprawdę tego luksusu u niego bardzo dużo. I teraz mamy, słuchajcie, herbatkę z Palikotem. Jest propozycja herbatki z Palikotem połączona z doradztwem biznesowym. Jak mówię, no, jego doradztwo biznesowe polega na tym, że on nie ma nic nikomu do zaproponowania, bo karierę to mógł zrobić z racji tego, że, drodzy Państwo, bo to jest jakby najistotniejsze, że był w układzie biznesowym z Tuskiem, który utracił. I teraz nie myślcie sobie, że tam jakąś karierę zrobicie, bo jak Donald stwierdzi, że zbyt dużo zarabiacie albo jesteście konkurencją dla pewnego lobby gospodarczego, które tutaj już jak niczym rekin grasuje po terenie, prawda? Jak Francuzi zobaczą, jak Niemcy zobaczą, jak Holendrzy zobaczą, jak Anglicy zobaczą, że tutaj w Polsce ktoś sobie rozkręcił biznes, to będziemy go tam tępić, prawda, na wszelkie możliwe sposoby i zgnębimy delikwenta, nawet gdyby tam, prawda, uczciwą konkurencją rynkową próbował zarabiać pieniądze, bo tutaj nie ma czegoś takiego jak wolny rynek. O tym wszystkim decyduje pan Donald, ale nie tylko pan Donald, bo ostatnia afera z sprzedażą działki C P K dotyczy dokładnie układu PiS P O. O tym mówiłem, drodzy Państwo, na kanale Króla Pustkowia w Kolibie, jaki to jest układ i co oni tam wyczyniają, kto będzie czerpał zyski następnie z inwestycji. Yy, działka należąca do Skarbu Państwa, czyli kluczowa działka pod inwestycję C P K, słuchajcie, zostaje sprzedana fi- firmie Daftona. Firma Daftona staje się właścicielem działki kupionej za dwadzieścia dwa miliony za czasów pisowców i teraz ta działka będzie musiała zostać odkupiona od firmy Daftona przez y, państwo, czyli my zapłacimy za odkupienie tej działki sprzedanej przez PiS. czterysta milionów złotych ma ta działka kosztować. Ale wokół tej, bo tam przez tę działkę ma przechodzić ta szybka kolej prowadząca do, prawda, C P K. Więc tam cała masa kluczowych inwestycji się będzie rozgrywać, takie biznesy się robi, ale Palikotowi się, drodzy Państwo, nie udało. I teraz on w swoim wpisie przekonuje, że to właśnie upadki, a nie sukcesy, wyobraźcie sobie, są najbardziej wartościową lekcją w biznesie. Dajecie śmierdzącemu Palikotowi pięć tysięcy i otrzymujecie wiedzę, której nie da się zdobyć na żadnych studiach czy szkoleniach. No nie da się zdobyć, drodzy Państwo, nigdzie takiej wiedzy, jaką ma Palikot. Jak to jest, drodzy Państwo, gdy wszystko się wali, a na końcu ląduje się w areszcie? To marketingowa wolta, która pokazuje, że Palikot nie stracił zmysłu do robienia szumu wokół własnej osoby, nawet stojąc na krawędzi biznesowego bankructwa. To jest człowiek zdemoralizowany, to jest człowiek upadły, to jest po prostu szambo absolutne. On by największą karierę zrobił, gdyby opowiedział o tym układzie, ale nie opowie o tym, bo się boi, że Donald zrobi z nim rzeczy bardzo nieprzyjemne, jeszcze gorsze niż go spotkały. Bo zobaczcie, siedział w areszcie, w ogóle dwa miesiące siedział w areszcie. Wypuścili, chyba nawet nie trzy, bo dwa, z tego co pamiętam, ale mogę się mylić, to nie jest aż tak ważne. Wypuścili go i gdzie słyszycie o tym, że on jest skazany o coś tam? Os- oskarżony był, prawda, został skazany, jakiś wyrok jest? Nie, już nie ma. Chodziło o to, żeby utrzeć nosa Palikotowi, więc on by największą karierę zrobił właśnie na tym, gdyby opowiedział o tym, jak ten układ w rzeczywistości wygląda, a on teraz robi szopkę z tego, że spotkanie z nim ma ci pomóc w jakimś tam biznesie ewentualnie i co zrobić, gdy wszystko upada, prawda? Gdy twoje życie upada na przykład, prowadzisz firemkę, tam nie wiem, jesteś piekarzem, jesteś, nie wiem, budowlańcem i dasz mu pięć tysięcy, on ci powie, tam wszystko upada i on ci tutaj całą masę wskazówek takich życiowych, filozoficznych, filozof, słuchajcie, transcendentalna jedność apercepcji u Kanta. No ja po prostu chyba się uderzę w Kant, zaraz tutaj po prostu łbem będę walił. Przecież to jest wariat kompletny, jeden wielki oszust. Słuchajcie, on wyłudza od ludzi pieniądze, to jest rzecz najgorsza. Człowiek bezużyteczny, człowiek, który ani na niczym się nie zna, ani niczego nie zrobił, wchodził w te układy polityczne, szukając władzy, splendoru, sławy, obnosił się z tym zbytkiem po prostu bezużytecznym. Jak go widzę, a widziałem go wcześniej, całą masę, gdy był ten ruch Palikota, pamiętacie, jakie on tam insygnia wy, Tu zademonstruję takie jedno, prawda, taki instrument. Jak to chodził, jak tam machał, pamiętacie Państwo to, bo nie mogę nazwać tego przedmiotu, prawda, bo tu algorytmy to by ogłupiały chyba już kompletnie. Chodził, machał, neomarksizm, Unia Europejska, jakie to fajne, wspaniałe, wielki filozof, prawda, tutaj karierę robiący, autorytet biznesowy, firmy zakładał. Jakubiak mu tam nawet sprzedał, pamiętam, jakąś fabrykę do produkcji tam czegoś, nie wiem, czy piwa, czy wody, czy już mało mnie to interesuje. Jakubiak nie wiedział, komu to sprzedaje. Dobra, nie będę w to wnikał, drodzy Państwo. On teraz, słuchajcie, to jest zuchwałość, która przechodzi ludzkie pojęcie. On ci ewentualnie może dać radę. Chcesz zrobić biznes, to musisz wejść w te całe lobby tam, prawda, podpłacać, wchodzić w układy z y, dziadostwem politycznym. No inaczej, drodzy Państwo, twoje życie może się, wasze życie w waszej firmie może się skończyć nieprzyjemnie, ale jak tam finansujecie kampusy, jak tam y, przelejecie datki na platformę, na coś tam, być może tam na jeszcze inne jakieś organizacje, to wasza kariera taka biznesowa może się y, oczywiście rozpocząć. Dostaniecie dofinansowanie, dostaniecie K P O, dostaniecie to, dostaniecie S R O, dostaniecie wszystko, a gdybyście tak powiedzieli złe słowo na pana Donalda, który steruje Polską już bardzo długo i jeszcze władzy nie chce oddać, to może się okazać, że skończycie jak Palikot, no i wtedy Palikot wam powie, że jedyne co wam zostanie wtedy, no to opublikowanie materiału takiego, że pięć tysięcy złotych za spotkanie, słuchajcie, z Januszem Palikotem, gdzie on opowie o swoich biznesowych atrakcjach i wręczy wam książkę z autografem o wspomnieniach z więzienia. No myślę, że to jest interesująca książka. Janusz Palikot słowem operuje perfekcyjnie. Ja sobie przypominam, że kiedyś Stonoga też ogłaszał, że też jego konferencje takie, nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale to chyba było dwadzieścia, słuchajcie, tysięcy złotych. On, Stonoga mówił, że on jest ekspertem od prawa karnego, od pilotażu samolotów, chyba jeszcze całej masy rzeczy. I jak ktoś by chciał też z takich usług skorzystać z Stonogi, to wystarczy się zapisać na konferencję. A tutaj Janusz Palikot ma, słuchajcie, tyle czasu ma dla nas Polaków. Nic o patriotyzmie, nic o Polsce, słuchajcie, nic o niszczeniu Polski. Nic zupełnie o tym nie mówi. Gdyby powiedział, zdradzę ci tajemnicę tego wszystkiego, co się tam dzieje, bo musi wiedzieć znacznie więcej niż my wiemy. No ludzie drodzy, służby, politycy, lobby biznesowe wiedzą zawsze więcej. To jest to wszystko, o czym Korwin mówił już dawno, dawno temu, słuchajcie, na początku lat dziewięćdziesiątych.
Ale nikt Korwina nie słuchał. Ale on ci herbatkę zapoda. Już nie będzie wody u niego. Już nie będzie jakiegoś tam jesiotra z jeziora. On łowił tego jesiotra, słuchajcie, jak on opowiadał. dwieście metrów tam w jeziorze, on pływał tam jesiotr. On opowiada to wszystko z takim zmysłem naprawdę moralności Kanta. Postępuj zawsze według takiej zasady, co do której masz pewność i chciałbyś, żeby ta zasada była prawem powszechnym. Więc on wam ma to do sprzedania, słuchajcie. Pięć koła trzeba zapłacić za spotkanie z Palikotem. Ja, gdybym rządził w tym kraju, to bym go zamknął. Zwyczajnie po prostu. Nawet bym się nie zastanawiał. Bo teraz taki celebryta, słuchajcie, człowiek nieudolny, który niczego nie zrobił, niczego nie powiedział, niczego nie osiągnął, nawet nie wykorzystał w ogóle spuścizny filozoficznej do tego, żeby próbować cokolwiek zmienić na świecie. Nawet tego nie zrobił, słuchajcie. Wszedł po prostu brudnym ryjem, zaplutym fałszem w szambo polityczne. To same szambo polityczne wylało się na niego, wchłonęło go w zasadzie, pogrążyło go i on teraz próbuje jeszcze zarabiać na własnym upadku, jakoby miałyby to być doświadczenia, które tobie są potrzebne. Kiedy nie mamy y, już za niedługo, nie będziemy mieli y, ani, y, prawda, czego do garka włożyć, bo to tak będzie, chyba że włożymy syf, truciznę z Mercosurów, prawda, z Ukrainy, y, te techniczne żywności tu wpłyną. Ludzie się będą zastanawiali, czy lepiej coś zjeść, czy może nie jeść. No bo jak, drodzy Państwo, mam jeść i mam się truć? Bo koncerny żywieniowe są w układzie z koncernami farmaceutycznymi? No ludzie drodzy, no zobaczcie, jaki to jest wariat. Godzinę swojego czasu, słuchajcie, wycenił, wliczając w to świeżo nabyte więzienne doświadczenie. Chcemy się, drodzy Państwo, spotkać z patusem po prostu Palikotem. Ja już tu walę łbem w kant. Nie, no to jest niewyobrażalne. W tej czapce wielki naprawdę celebryta. A gdzie jest Madzia Gessler teraz? A gdzie jest Kubuś Wojewódzki? Czemu Madzia Gessler nie da Palikotowi z, nie wiem, ile tam ma Madzia Gessler z osiemset tysięcy? Na pewno ma na takie potrzeby waciki, prawda? Wojewódzki swojemu dawnemu wspólnikowi nie da tam na kawkę taką zwykłą, prawda? O, ho, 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 ho! Ale ja, ja naprawdę podejrzewam, że to ci się bardzo opłaci po prostu. Stary cap, dziad po prostu obrzydliwy w tej czapce, który próbuje manipulować ludźmi, słuchajcie. Bo gdyby to była ściera taka zwykła, naprawdę szambiarz jakiś tam, nie wiem, yy, człowiek, który, nie wiem, dyplom kupił, czy cokolwiek tam robił, czy nie ma już żadnego wykształcenia, albo jakiś marketing, jakieś tam te dziwactwa wszystkie, to bym zrozumiał. Ale to jest filozof, słuchajcie.
Człowiek, któremu państwo zapłaciło za studia filozoficzne, poszedł, skończył, zdobył dyplom, prawda, i uprawia to wszystko, co z filozofią generalnie rzecz biorąc nie ma nic wspólnego, bo w gruncie rzeczy filozofia z polityką nie ma nic wspólnego. Ludzie, jak jesteś filozofem z wykształcenia, to na polityce i w polityce kariery nie zrobisz. I to kiedyś powiedziała na seminarium Barbara Skarga, co powiedziała, że ona się brzydzi przede wszystkim polityką. Bo polityka to jest knucie, to jest manipulacja. I ten satanista Palikot teraz przychodzi, wali ściemę, dawajcie mi kasę, pięć tysięcy za godzinę spotkania, herbatkę dobrą wypijemy. A jaką to dobra herbatka to jest jaka? Bo ja nie wiem, to jest może czaj. Kiedyś była robiona esencja, pamiętam. Na kuchence tam, prawda, na piecu jeszcze u mnie w domu stała esencja. Gotowało się wodę, była esencja zrobiona, z esencji się nalewało. Pyszna to była herbata, jeszcze wtedy piłem. Ale teraz nie zamierzam po żadne herbaty sięgać, tym bardziej, że są to herbaty promowane przez anglosaskie systemy ciasteczek, prawda, i siorpania z tych filiżaneczek wspaniałych. I tutaj mamy Palikota, słuchajcie, totalny upadek. To jest ofiara Tuska, to musimy wiedzieć, to jest ofiara Tuska, bo według doktryny Neumanna Palikotowi żyłoby się naprawdę kapitalnie w tym systemie. No ale powiedział to, co powiedział, no i niestety pan Donald powiedział, no sorry, no sorry, no sorry, nie będziesz uniewinniony, nie dam ci tutaj wolności, będziesz teraz skompromitowany i będziesz prosił ludzi o pieniądze, więc jak chcecie oczywiście z panem Palikotem się spotkać, bo na pewno ma wiele do powiedzenia, to i tak wam nie powie tego, co wie, a szkoda, ale powie wam o tym, że idźcie, róbcie biznes, to jest fajna sprawa, kapitalna, a potem jak wam nie wypali, jak się wszystko rozdupcy, prawda, jak wam majątek zabiorą, to wtedy otwieracie konto takie jak Palikot i prosicie ludzi, żeby wam dawali pieniądze za sam fakt tylko tego, że istniejecie, bo pan Palikot nie ma pieniędzy, ale ma wiele doświadczeń, tylko niestety bardzo jest mi przykro, te doświadczenia nie są nikomu do niczego potrzebne, bo my potrzebujemy wymiany w ogóle ludzi u władzy w tym państwie. Tak bym to powiedział. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!